Zapraszam do kolejnego kodu mocy wspomnianego w Biblii, który jest związany z wejściem Mojżesza na górę Synaj. Zawiera się ten kod w eleganckiej prostocie jednego słowa. Jestem. Kontrowersje wokół tajemnicy jego znaczenia trwają od ponad dwóch tysięcy lat. W trzecim rozdziale Księgi Wyjścia Bóg objawia, że jest tym Bogiem, o którym mówili przodkowie Mojżesza. Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, a także Amrama, ojca Mojżesza. Podczas rzadkich i bezpośrednich rozmów z Bogiem Mojżesz prosi o wyjaśnienie, z kim dokładnie rozmawia na górze Synaj, aby mógł później odpowiedzieć na pytania, które z pewnością zada mu lud Izraela. I tak Mojżesz rzekł Bogu: Oto pójdę do Izraelitów i powiem im, Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to cóż mam im odpowiedzieć? I właśnie tutaj zaczyna się tajemnica Bożej odpowiedzi i ujawniony zostaje sekret omawianego kodu mocy. W trzecim rozdziale Księgi Wyjścia Bóg udziela Mojżeszowi pierwszej odpowiedzi w trzech hebrajskich słowach. Echiach, Asea, Echiach, które zazwyczaj tłumaczy się jako jestem, który jestem. Lecz zagadka i kontrowersje liczące już ponad trzy tysiące lat wynikają z tłumaczenia tej prostej frazy. Istnieje tradycyjna interpretacja tej początkowej części rozmowy Mojżesza, zgodnie z którą Bóg objawił tu swoje imię. Jednak uważna analiza padających tu hebrajskich słów pozwala lepiej zrozumieć tą tajemniczą frazę. Ogólnie formy zastępcze imienia Boga pojawiają się w Biblii ponad sześć tysięcy razy, lecz sęk w tym, że reprezentują one różne cechy obecności Boga, ale nie są Jego imieniem. Imię objawione Mojżeszowi poprzez Boga pojawia się w kolejnym wersecie. I mówił dalej Bóg do Mojżesza: tak powiesz Izraelitom. Jestem Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. Uczeni pism zazwyczaj poprzestają na tej identyfikacji, ale dopiero kolejne zdanie rozwiewa wszelkie wątpliwości, które Bóg objawił Mojżeszowi. Bóg kończy wypowiedź słowami: To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia.
Te proste, aczkolwiek bardzo istotne niuanse translatorskie pokazują, że Echiach, Asea, Echiach w rzeczywistości nie jest imieniem własnym Boga. Dają nam jednak pojęcie o istnieniu Boga we wszystkim. Natura języka hebrajskiego sprawia, że frazę tę można tłumaczyć różnie. Jestem, kim jestem, jestem, który jestem, jestem, czym jestem i także będę, czym będę. Uczeni na ogół są zgodni, że to ostatnie tłumaczenie jest najbardziej trafne. I to właśnie prowadzi do odkrycia, że kod mocy słowa jestem to w istocie ukryta forma kodu mocy słowa chcę. Jestem, który jestem, a także będę, czym będę. Widać tutaj więc moc słowa chcę ukrytą w słowie jestem. Mówiąc jestem, Bóg objaśnia naturę swego bezpośredniego i stałego związku z polem energoinformacyjnym otaczającym wszystko. W słowach jestem, który jestem, Mojżeszowi został ukazany związek Boga z polem oraz sposób, w jaki można wykorzystywać tą samą wiedzę, by zmienić to, co istnieje w polu. Otrzymał również możliwość skorzystania z niej we własnym życiu. Dzięki temu, że Jezus wykorzystywał te kody i pokazał swoim uczniom, jak to robić, ty również możesz z nich dzisiaj korzystać. Wypowiadając słowo jestem w stanie koherencji serca i umysłu, korzystasz z zakodowanego języka do tych zmian. Stwórca je objawił. Jezus wykorzystywał je w praktyce. Dziś i ty możesz korzystać z tego potężnego kodu, by zmieniać ograniczające przekonania, które uniemożliwiają tobie doświadczenie najgłębszej prawdy o swoim istnieniu. Aby skutecznie korzystać z kodów chcę i jestem, należy po pierwsze wiedzieć dokładnie, czego pragnie się urzeczywistnić, a po drugie nie oceniać rezultatów ani się do nich nie przywiązywać. Gdy weźmiesz pod uwagę, co współczesna nauka potwierdza o naturze pola i naszym związku z nim, wymienione zasady stają się bardzo zrozumiałe. Pole uniwersalne, które otacza wszystko, nie ocenia stosowności tego, co pragniesz w nim przejawić. Ono też nie zna pojęć dobra ani zła, ani słuszności czy też niesłuszności w odniesieniu do tego, czym je karmisz. Jest ono po prostu zwierciadłem. Tak jak lustro w łazience ukazuje twój wygląd, gdy rano zdobywasz się na odwagę, by w nie spojrzeć. Tak też pole otaczające wszystko, pole energoinformacyjne, odzwierciedla poglądy i przekonania żywione przez ciebie względem związków, zdrowia, sukcesów i tak dalej.
Nawiązanie do tej kwestii w naukach Jezusa zachowane w Ewangelii Tomasza opisuje ten związek i zasadę skuteczności korzystania z tego lustra kwantowego. Gdy macie zwyczaj czynić dwoje jednością, staniecie się synami człowieczymi. I jeśli powiecie, góro, przesuń się, ona się przesunie. I w tych słowach mistrz uświadamia nam dosłowną naturę pola. Aby optymalizować skuteczność dokonywania zmian w zakresie związków, stanu zdrowia, dostatku czy sukcesu, które pole nam odzwierciedla, musisz mieć jasność co do oczekiwanych rezultatów, a jednocześnie nie mieć względem nich żadnych przywiązań. Chociaż na pierwszy rzut oka może to wydawać się sprzecznością, to jednak gdy przeanalizujesz zacytowaną powyżej wypowiedź, powód, dla którego należy precyzować pragnienia i się do nich nie przywiązywać, staje się bardziej jasny. I wytłumaczę. Istnienie przywiązania do konkretnego rezultatu jest możliwe tylko wtedy, gdy porównujesz swoje doświadczenia z doświadczeniem innych ludzi. Wtedy wpadasz w starą jak świat pułapkę oceniania. Patrzysz na własne życie przez pryzmat osiągnięć innego człowieka i poprzez te porównania oceniasz własne sukcesy bądź porażki. Musisz zadać sobie pytanie, kto lub co powinno być dla ciebie punktem odniesienia. Jeżeli odpowiedź wskazuje na cokolwiek innego niż twoja własna droga i twoje własne doświadczenie, wówczas źródło oceniania masz jak na dłoni. Jeśli natomiast nie porównujesz własnych osiągnięć bądź czego innego od osoby albo od jakiegoś wydarzenia, gdy czynisz dwoje jednością, pozostaje tylko doświadczenie i twój wysiłek. A jeśli naprawdę robisz wszystko, co w twojej mocy, na co w danej chwili było cię stać, wówczas widzisz swój sukces i progres. I na tym polega moc słów Jezusa, gdy mówi, by czynić dwoje jednością. Więc aby zastosować kod mądrości jestem, stwórz najpierw koherencję pomiędzy sercem a umysłem. Wejdź w stan relaksu, pozwoli ci to zrelaksować twój umysł i wejść w stan pełnego zaufania. Następnie trwając w stanie obiektywnego nieprzywiązywania się, będąc w stanie harmonii pomiędzy sercem a umysłem, jasno i zwięźle, w duchu lub na głos powiedz słowo chcę albo jestem, po czym krótko zadeklaruj pożądany skutek.
I tak mówisz chcę i tu powiedz w czasie dokonanym. Na przykład chcę zdrowia dla mojego ciała. Moje ciało jest już uzdrowione. Dziękuję, że moje ciało zostało uzdrowione. I dalej jestem. I tutaj tak samo w czasie dokonanym możesz powiedzieć. Jestem pełny zdrowia i radości. Dziękuję, że zdrowie i radość przepływa od teraz we mnie. A potem pozostaje, żebyś zrobił najlepiej, jak potrafisz. Poczuj rezultat, angażując jak najwięcej zmysłów. Więc poczuj wdzięczność, poczuj radość i płynące z urzeczywistnienia uczucia. Usłysz własny głos serca w obliczu manifestacji upragnionego skutku, który właśnie wyraziłeś. I zobacz ten skutek oczami wyobraźni. Kod mocy chcę lub jestem zakończ wdzięcznością, ponieważ wdzięczność pogłębia i poszerza wszystko to, za co jesteś wdzięczny. Wypowiadasz to pod adresem pola, pod adresem Boga swojej istoty. Możesz to robić w duchu lub na głos, a słowo dziękuję powiedz krótko, dziękuję. Nie mów, że składam podziękowania, ponieważ sformułowanie to wyraża tak naprawdę wyrwanie cię ze stanu wdzięczności. Więc na koniec wyraź wdzięczność i podziękuj. I ja tym samym również dziękuję, że jesteś. Do usłyszenia.